Cześć! Jesteśmy w palmowym ogrodzie zimą. Ale pomyślałem, że dzisiaj nie będę pokazywał palm. Może przyjdzie czas na palmy za tydzień, dwa. Wtedy budki będą już trochę bardziej pootwierane. A dzisiaj yy, zajrzymy do bananów, które zimują w gruncie. A jednym z bananów jest Musa sikkimensis Red Tiger. Tutaj w tej dwuipółmetrowej budzie styropianowej. Nie, nie zaglądałem do niego chyba w tym roku jeszcze ani razu. Zobaczymy, jak on wygląda. O, no zobaczmy, czy tutaj wszystko działa. Nie mam tu nawet czujnika włożonego, ale no tutaj akurat dzisiaj jestem, taka temperatura jest podobna na zewnątrz, także chyba działa. Ale zobaczmy tutaj jaki mniejszy odrost. O, tutaj taki ten widać zczerniały, no jakoś to tak niewyraźnie to wygląda. Jak tutaj to wszystko jest podłączone. To jest fajne. Ciekawe, czy działa. Zaraz sprawdzę, czy działa. No nie działa. Zmniejszyłem teraz temperaturę załączania się na minus dwa i tak się nie załącza. Także nie działał. Dlatego te liście tutaj są zczerniałe, bo podmarzły ostatnio. O, i ten tak samo. Jest trochę zielonego, także myślę, że może przeżyje banan, ale tak to jest z tymi termostatami. No dobra, idziemy. Tu mam czujkę daleko od tego grzejnika. Zaraz spróbuję go jeszcze rozruszać, może załapię. No dobra, odpiąłem z, z wtyczki. Otworzyłem klapkę, poruszałem kabelkami, włożyłem z powrotem i, i niby się naprawił. Teraz chodzi. No ale jakiś czas nie działał. Nie wiem jaki czas. Idziemy do następnego banana.
Następny banan to jest Musa Basio. Tutaj w trocinach. Zasypany trocinami. Zobaczmy. Wcześniej ciężko sięgnąć, bo jest e, nie wszystkie pieńki są do końca zasypane nawet. Ale jest pień sztywny i myślę, że przezimuje. Jeszcze kilka pieńków jest tutaj mniejszych, zasypanych całkowicie. Buda jest dosyć wysoka, półtora metra, także nie idzie tutaj sięgnąć rękoma, żeby to odkopać. No ale dobra, idziemy do następnego banana. A może jeszcze rzucimy okiem na gunerę. Manikatę mam tutaj. Ciekawe. O, o, dżowniczka sobie na wierzchu listka. Nie jedna, <laughs> więcej ich jest. No i zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, ale dżowniczek. No, co tu się dzieje? Jest różowa. Różowa jest, także chyba jest wszystko ok. O. Zakrywam z powrotem. Niech śpi jeszcze. O. O. Dobra. Tutaj mam jeszcze e, tinktorię, która wyglądała już bardzo słabo. Ogólnie była mniejsza w tym roku niż w tamtym roku. Prawie że znika. Coraz mniejsza jest. No ale coś tutaj widać żywego jest. Może zimuje. Dobra. O. W takiej budce. W takiej budce jest. A przy okazji rzut oka tutaj na bambusy, które bardzo ładnie wyglądają jeszcze w tym roku. Jakoś nie zmarzły. A tu widzę jeden złamany. Jeden się złamał, ale inne zieloniutkie, praktycznie bez żadnych uszkodzeń. Figa. Figę jeszcze zobaczymy tutaj po drodze. Figa. Już któraś z rzędu zima w gruncie. Druga zima bez żadnego okrywania.
No i tak wyglądają jej pączki. Teraz pączki wyglądają na zdrowe, na żywe, zielone. No, figa już robi się prawdziwym drzew-, drzewem. Dobra. Sikkimensis, zostawię go na razie odkrytego, niech przeschnie. No nie jest, nie jest idealnie. Proces zimowania nie przebiegał idealnie. Aucuba japonica, jedna z dwóch moich. No ta jest ładniejsza w tym roku od tamtej. A tak była cały czas, taką miała otwartą budkę od wiatru praktycznie tylko. Teraz przejdziemy do innych bananów. Do bananów, które są na wyspie i po drodze do wyspy. Ciekawe, co tam się dzieje. Te tutaj są też w trocinach Musa basjoo. Już chyba przynajmniej trzecia zima ich tutaj zimowana, zimowane są w ten sam sposób. A nie sztywne. Nie są sztywne. Jest tych pni tutaj sporo. O, tutaj kolejny. Tak wyglądają. No na razie nie, nie rosną. Nie rosną na tyle, żeby wbijały się liśćmi w styropianową klapę. No w tamtym roku miałem takie przypadki tam na wyspie, że albo podnosiły klapę, albo po prostu liśćmi chyba się wbijały w tą klapę. O, dobra, zamykamy. Tutaj jest w porządku. Idziemy teraz na wyspę do tamtych. Ciekawe, jak tam działa ogrzewanie. Tamte są podłączone do prądu, także mają ogrzewanie automatycznie załączane. Ciekawe, jak te termostaty tam się sprawują. Ogólnie termostaty dobre, bo tanie, ale działają, no działają w sumie niezawodnie, ale tylko w pierwszym roku, bo w drugim roku już większość z nich mi zawodzi, psuje się w drugim roku użytkowania. Tutaj tak samo odkręcimy, odkręcimy jedną płytę.
I zobaczmy, mój Sabasio. Mój Sabasio tutaj w tej kępie, tej, tej kępie kwitł mi jeden. No niby działa tutaj jest, niby światełko się świeci jako tako. I chyba działa, bo zielone listki widzę. Tam, jak zacznie rosnąć, to bardzo szybko będzie się wbijał w klapę, bo nie ma dużo miejsca. Tego nie widzę tam za bardzo. Ale ogólnie widać po tym małym, że wszystko gra. Jakiś mały odrościk, taki trochę przymrożony. Może gdzieś mu tutaj zawiewało pod spodem, bo nie było. O, tu, tutaj zostawiłem szczelinę, nie. Znaczy od wewnątrz jest obsypane ziemią, ale tutaj mogło trochę podwiewać, podwiewać jeszcze. Ale nie było jakichś strasznych mrozów, także jako tako wyglądają. Idziemy do Sikimensisa teraz. O, Sikkimensis teraz. Którą to klapę mam otworzyć? Tą chyba. Sikkimensis. No chyba tą. Nie, nie, dobrze robiłem to gór, górną. Sikkimensis, tak jak ten Basia, to już tutaj są chyba trzecią zimę albo czwartą. Trzecią. Albo czwartą, już mi się wszystko miesza. Który, który, który ile zim. Ale tak wyglądają no lepiej. Lepiej niż tamten koło domu. Tak. Jak mam ustawione? pięć stopni załączanie, siedem stopni wyłączanie. Koło domu miałem podobnie ustawione, ale tam nie działało. Tam miałem pięć stopni w, w załączanie i sześć i pół stopnia wyłączenie. Zielony, mały odrost. Jakiś mały, no lekko przyczarniały. Przyczarniały liście, także troszkę gdzieś tutaj coś całkiem idealnie to też nie miał. Tu jakiś duży, mocno ścięty odrost. Tak wygląda. No zobaczymy. A Jak na razie to banan żyje. Także jest wszystko w porządku. Dobra, tutaj już zamykam, żeby nie wracać. I zaraz przejdziemy jeszcze do innych bananów w gruncie. Reszta bananów w gruncie jest tutaj na poletku. Łatwo rzucić okiem do tego Musa Basio. O, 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 ładnie wygląda. Zieloniutko przysypany trocinami. To nie jest taka duża sztuka. Tego posadziłem ostatniego lata tutaj. A, zamknę, żeby się nie obudził za szybko. A reszta jest tutaj jeszcze jeden w podobnym ubranku jest. Reszta jest bananów, innych bananów już. W większości. Tu jeszcze jest Basio. Basio Czeczenia chyba, albo Szakalin, już nie pamiętam. Ale tu są jeszcze inne banany typu Itinerans, Mekong, Giant, Itinerans Burmese Blue, e, Itinerans Warchumei i Musa Tybet. Nie wiem, czy tutaj do nich teraz jakoś dojdę w łatwy sposób. No spróbuję, zobaczymy. No Musa, Musa Tybet na przykład. Spróbuję odsunąć klapę i do niego nie zajrzeć. Zaraz. No i teraz będziemy wspólnie go szukali, gdzie on tutaj jest. Nie, nie otwierałem tej budki, od kiedy go zasypałem trocinami. O, coś tutaj się... O, coś się pokazuje. O, jest, widzicie? Musa Tybet. Według opisów banan ten jest bardzo mrozoodporny. Nawet mówią, że porównywalny do e, Musa Basio. Ale nie znam nikogo, kto by go u nas w Polsce testował.
E, przez zimowanie w gruncie. No, na dotyk czuć, że jest bardzo zimny ten pieniek. No ale jak widać, jest zielony. Ogólnie mam tego banana już kilka lat, ale w tym roku po raz pierwszy próbuję go zimować w gruncie. Zamykam gościa. O, jest, wszystko jest na dobrej drodze bynajmniej. No, a może, może jeszcze zobaczymy Itinerans Warczumej. No, odkryłem budkę i idziemy razem zobaczyć. Podobnie jest zakryty jak Musa Tibet. I szukamy pieńka. O, coś twardego jest. <laughs> No ciekawe, czy ten banan przezimuje. Jest coś twardego i jest nawet coś zielonego. O, budka nie jest za szeroka. Ona ma no, wewnątrz jakieś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z grubsza. Także tutaj od, od ścianki budki do banana jest kilkanaście centymetrów. Ale budka jeszcze jest grubo obsypana dookoła. Ale widać, widać tak jakby żywy. No jest bardzo, o, tam głębiej jest bardziej zielono. Jest bardzo mokro. Tutaj z wierzchu te warstwy pieńka są miękkie, ale głębiej wkładam rękę i już tam jest twardo. Ok. Wszystko jest na dobrej drodze, podobnie jak z Tybetem. Dobra, zamykam go. Dobra, tutaj jeszcze mamy Musa Itinerans Mekong Giant, no ale tego nie będę już, już jego odkopywał, dlatego że wiem, że przezimowanie jego w taki sposób jest możliwe, bo w tamtym roku tak był zimowany i przeżył. Ale tutaj jest jego kuzyn Musa Itinerans Burmese Blue. I to mnie ciekawi, ci-, ciekawi, czy ten banan przezimuje. Zaraz go spróbuję odkryć. Dobra, mamy go. Już go odkryłem.
No ten widać został takich gru-, grubych wiórów. Szukamy. Szukamy, gdzie on jest. O, mam go. Mam go tutaj, już go wyczuwam. Mogę powiedzieć od razu, że no nie jest dobrze. Nie jest dobrze, bo jest bardzo miękki. Jest miękki. Trup. Trup. Dokąd mogę sięgnąć? Do tego miejsca jest. O. No jest taki wiotki. Można z nim robić. Można go wiązać na supełek. O. Taki jest. Dokąd sięgam, dotąd jest miękki. Także tutaj może nic nie być. Jedyna nadzieja jest taka, że może z ko-, od ko-, od korzenia coś, z ziemi coś, e, wyrosnąć. Dobra, zaraz go nakryję. Dobra. Co by tutaj jeszcze było? A tu jeszcze może rzucimy okiem, jak się mają dwa granaty. Takie miałem tutaj krzaczki granatu zostawione na pastwę losu. Granaty z nasionka kiedyś tam wysiałem. I zobaczmy, czy tutaj, czy mają jakąś szansę na przeżycie. Nie widać nic, żadnego życia w nich nie widać. Nie widać w nich życia. No ale śmierci też, też jakoś nie widać, bo gałązki nie są jakieś suche, żeby się łamały. No zobaczymy. Zima, zima nie była jakaś sroga. Zobaczymy, czy przeżyją. No, oczywiście kanny jeszcze tutaj mam pozostawiane też. Nie wszystkie wykopałem. No też się zobaczy, czy przeżyją, ale tetrapanax. Jeszcze tutaj jest tetrapanax. W tamtym roku z ziemi odbił, ale był przykryty chociaż doniczką jakąś. W tym roku widzę, że nic mu nie, nie pomagam. No tutaj raczej trup jest, to co tutaj na wierzchu widać, ale może od ziemi odbija. Dobra, to by było na tyle z tych gruntowych, z gruntowych bananów.
Tak to wygląda. Jest nadzieja na kilka gatunków nowych, czyli Tybet i Itinerans Warchumej. Marna nadzieja jest z Burmese Blue. No i jest nadzieja, duża nadzieja z, z Mekongiem, bo już w tamtym roku był zimowany. Dobra, to by było na tyle. Na razie.